Cześć, jesteśmy dzisiaj na stacji Warszawa Gołąbki. Zapraszam na krótką relację. To oglądam, hej. Słuchajcie, jesteśmy. Zobaczcie, drewniane schody. Idziemy. Peron 1, peron drugi. Ojejku, dziwnie się schodzi. Ale co wam powiem, to wam powiem, ale najważniejsze, że tak. Stacja, powiedzmy, że jest nigdzie. Tu kawałeczek miasta jakby widać, ale z tej strony to właściwie też pola. Zobaczcie, jaka kładeczka. Trochę strach, jak schodziłem. No tak, miejsca do siedzenia są. O, nawet bajeranckie z podnóżkiem na walizki, super. No i jakby nie patrzeć, dwie wiatki są, więc jak będzie padało albo trochę wiało, jest gdzie się schować. No to zobaczmy, jak wygląda wiatka w środku. A nie, no to spoko. Można się schować. Jest popiołka, więc jest ok. Piękny widok na pola. Może się troszeczkę, nie powiem brzydko, ale wiać rano jakieś zimno. Słuchajcie, przez Warszawa Gołąbki przechodzą przez nie dwie linie kolejowe. Trójeczka, Warszawa Zachodnia, Kunowie, Kunowice, o tak to się chyba nazywa. I 507 Warszawa Główna Towarowa, Warszawa Gołąbki. Proszę bardzo, nawet nie wiedziałem. I zeszliśmy, słuchajcie, już do końca. Tu zobaczcie. Tak sobie idę, idę. Jak zwykle szukam dwóch rzeczy. I oczywiście kibelka nie ma. No trudno w polu, czyli nigdzie, żeby kibel był. A drugie biletomatu. No jak bum, cyk, cyk. Naprawdę w takim miejscu nigdzie to te biletomaty powinny być. Już, dobra, nie za gotówkę. Niech będą na kartę, ale żeby były, nie? No to To nie ma. No. Przykra sprawa. XXI wiek by się niby wydawało. Ale w pociągu można kupić, tak? To może się czepią, nie? Zobaczcie, jaka konstrukcja. Normalnie sztuka. Nieźle, nie? Trochę rdza zżera. I te deski od spodu. Ale pięknie, aż milutko. Dobra, słuchajcie, wchodzimy. Troszeczkę się odgina. Idziemy na górę. Zobaczymy, jak to wygląda z góry. Mało bezpiecznie się czuję, dlatego idę środkiem. No tak, posypać solą posypali, ale żeby posprzątać po zimie, to już nie bardzo. Się rozumie. No dobra, peronik. Tak to wygląda. A tam może tak dobrze nie widać. O, tu, tak samolot leci na lotnisko Okęcie. Może jakiś pociąg nam się trafi? Poczekamy za chwilę. No to mamy ten Warszawa Gołąbki. Ale tak ani z jednej, ani z drugiej tak naprawdę strony to nie mam miejsca parkingowego, ale nie zapomniano o rowerach. Patrzcie. Jest, proszę bardzo. Tam więcej stanowiska, ale jeszcze jest stacja naprawy. Przynajmniej działa. No powiedzmy, że powietrza zabrakło. Słuchajcie, no to wszystko, jeżeli chodzi o Warszawa Gołąbki. Lecę dalej. Jeżeli Wam się odcinek podobał, to łapka w górę. Jeżeli <laughs> Wam się nie podobał, oczywiście też łapka w górę. I zapraszam na kolejny film. Cześć!